Siemanko, z tej strony Czoko, jest się ze mną Nali, witamy was w kolejnym odcinku z gier mobilnych i moi drodzy, witamy was w kolejnym czatowaniu z różnymi dziwnymi ludźmi, ponieważ właśnie w tym momencie chyba zamawiamy sobie jedzenie, więc
Dzień dobry. Przepraszam bardzo, nie z McDonalda, tylko z McDakota.
Okej, może być McDakota, jeśli wy chcielibyście na przykład nam zamówić jakieś jedzonko z jakiejś McDakoty, to nie musicie, ale możecie po prostu łapkę w górę zostawić, to będzie to samo.
Więc mój drogi, McDakota. Serdecznie zapraszamy, ale wiesz co, jeszcze jedna rzecz, moi drodzy, ja serdecznie bardzo zapraszam do polubienia nas na Instagramie, do zaobserwowania nas właśnie tam, a mamy właśnie, tak jak mówiłam, fast food na McDakota i możemy tutaj zamówić albo 50 cheeseburgerów, albo możemy zamówić ananasową pizzę.
Dokładnie, dokładnie. Zamawiamy 50.
I ja jestem wielką fanką ananasowej pizzy, więc ja proponuję zamówić ananasową pizzę w McDakocie.
Okej.
Nie wiem, czy oni tam... O, nie robimy pizzy.
Sorry, nie robimy pizzy.
Dlaczego albo co robicie w takim razie?
W takim razie co robicie?
Dobra, no okej, co robicie? Robimy burgery. Zmieniłem zdanie, albo chciałabym dostać chicken burgera.
No to chicken burgera poproszę.
Czy ty nienawidzisz chicken burgera? To przecież McChicken. Moi drodzy, jedna rzecz, cicho, cicho. Dyskusja w komentarzach. Jaka jest najlepsza rzecz w McDonaldzie? Kropka w kropkę, tylko i wyłącznie McChicken.
McChicken to jest najgorsza rzecz, jaka może być w McDonaldzie.
Tylko. McChicken i sos śmietanowy to jest po prostu najlepsza rzecz, jaką McDonald's ma do zaoferowania.
To jest najbardziej tekturowa rzecz w McDonaldzie, no.
Dobrze, w takim razie pochwal się. Drogie czoklecie, co ty byś chciał na przykład zjeść w McDonaldzie?
Drwala.
Wiecie co, widać, tutaj jest naprawdę taki podstawowym, najbardziej basic człowiekiem ever.
Tak czy inaczej picie albo sok jabłkowy, albo mleko.
Mleko.
Jak to mleko?
Mleko, dawaj, żeby powiedział, że jesteśmy obrzydliwi.
Ale mleko jest beznadziejne.
A jaki jest twój adres? Widzisz? Ja tak nie mówię.
Jak możesz jeść burgera z mlekiem?
Uuu, cicho bądź. <laughs> Cicho bądź, Boże, myślałam, że tutaj ten pan powie, że iu.
Nasz adres albo adres kolegi. No to nasz adres.
Dajmy na... Ale my będziemy wtedy musieli płacić.
No, a przecież zamawiamy sobie jedzenie.
A może w takim razie nasz znajomy mógłby płacić za nas.
To on by zjadł, to było dla niego.
A co jeżeli on by tego nie chciał, by zadzwonić, hej, co to za jedzenie? I ty byś wtedy dał mu pieniądze. Jakby on dałby ci pieniądze.
To tak nie działa. Jeśli by dostał...
I zepsułeś.
Co ja to właśnie zrobiłem?
Zepsułeś coś.
Aha, bo trzeba... Tak? O tak?
Gratulacje.
Aha, dobra, wszystko jasne.
<gasps> Dziadek do nas napisał! Cześć, wnuczko!
Dobra. Cześć, dziadku.
Albo cześć, albo cześć, dziadku.
Cześć, dziadku.
O, jakie mam urocze zdjęcie profilowe, przepraszam bardzo.
Mam ci coś do powiedzenia.
Co masz mi do powiedzenia? Albo powiedz mi. Dobra, co wiesz, tak.
Co masz do powiedzenia?
Tak, co tam, dziadku? Nigdy ci jeszcze tego nie mówiłem.
Nigdy nikomu to... Nigdy nie mówiłem ci tego, tak.
Nikomu jeszcze nie mówiłem. Właśnie, dlaczego albo co? Dlaczego? Dlaczego?
Dlaczego?
Dlaczego tego
O nie, what?
Bo trzymałem to w sekrecie przez całe moje życie.
To był sekret.
Albo możemy powiedzieć, albo jestem ciekawa, albo proszę powiedz mi, ale jestem ciekawa.
To będzie coś głupiego. To będzie coś bardzo głupiego.
Nie! Może on powie, że jesteśmy adoptowani. Zobaczysz, zobaczysz, zobaczysz.
Nie, to będzie coś bardzo...
Jestem milionerem. Okej. Dlaczego mi nie powiedziałeś, albo dlaczego?
Naprawdę?
Nie, dlaczego mi nie powiedziałeś?
Okej.
Dlaczego mi nie powiedziałeś? Ponieważ chcę, żebyś tak ładnie dorosła do prawdziwego życia bez moich pieniędzy i możemy odpisać, o mój Boże, będę milionerem! Więc zróbmy to.
To nie jest dobre.
On nas powie, ugh, nie.
Nie. Dlaczego?
Dlaczego albo co?
Aha, żartowałem.
A więc nie jesteś bogaty? Albo dziadku...
W takim razie, dziadku.
No dziadku, no. Prank!
Dziadku.
Sprankowaliśmy zostani.
To nie było w żaden sposób.
Hej, lepsze to, że jest milionerem, niż że jesteśmy adoptowani.
No tak.
Potencjalny kupiec do nas napisał i właśnie tutaj mówi, że hej, ty sprzedajesz swój tutaj rower, prawda?
Czy ja sprzedaję swój rower? Ja nie wiem. Tak?
<laughs> O, czy możemy w takim razie przedyskutować tutaj kwotę, którą mam ci zapłacić?
Okej.
Nie kupię tego za 700 zł.
No to może za 650? Nie będziemy schodzić z ceny tak bardzo.
To jest za dużo. To jest za dużo, to jest całkowicie za dużo. Gratis to jest uczciwa cena.
600, okej.
To jest wciąż za dużo.
Bierzesz albo nie.
500 zł.
600. Okej, niech będzie 600.
Dobra, no w sumie 600.
To poszło całkiem, całkiem w miarę przyjemnie.
Całkiem dobrze, nie tak jak prawdziwi kupcowie na OLX-ie. Pisał do nas dziadek, to w takim razie pisze teraz do nas babcia. Cześć kochanie!
Chwila, dlaczego jest cześć ty stara wiedźmo? Albo cześć babciu.
No to nie wiem, które chcesz. Może jesteśmy pokłóceni. Może jesteśmy pokłóceni z naszą babcią i dlatego.
Cześć babcio.
Okej, tak po prostu. Co ty tutaj robisz, ty moja ukochana wnuczko? Albo zostałam wywalona ze szkoły, albo wszystko jest w porządku.
Wszystko jest w porządku?
Nie wiem, które wybierasz.
Wszystko jest w porządku, nie będziemy babci tutaj mówić tego typu rzeczy.
Słyszałam, że masz chłopak. Kawalera masz? Masz kawalera?
<sighs> Mam babciu, mam, będziemy mili.
Czy on jest bardzo taki przystojny, fajny ten kawaler jest?
Właśnie wyszedł z więzienia, albo tak jest bardzo miły, tak jest bardzo miły.
A to bardzo się cieszę to słyszeć, ale się cieszę z tego, że masz już chłopaka.
Biedna babcia żyje w nieświadomości, ona nie wie, ona nie wie.
Ona nie wie prawdziwej prawdy. Przepraszam bardzo, teraz pisze do nas nasza bibliotekarka, która wygląda jakoś bardzo dziwnie, podobnie jak nasza babcia, ale przemilczmy to, ponieważ ona pisze...
Może ona jest jak Superman, że wiesz, Clark Kent w oku...
Tak, i ma zakłada sobie maskę i teraz jest bibliotekarką.
Tak.
Może, ale pisze do nas, że nie oddałaś książki przez 6 miesięcy! Przez 6 miesięcy!
A jakiej książki?
A nie. Przepraszam bardzo, jak wytrenować swoją mysz dla początkujących?
Wytrenować.
Kto trenuje mysz dla początkujących?
Dziwne poradniki. Zwrócę w przyszłym tygodniu.
To w takim razie będziesz musiał zapłacić. Będziesz musiał zapłacić za to, jak, tak, dokładnie, karę.
Karę? Ile?
6, 7, 70. Ale nie, nie możesz tego.
Okej.
O, to czekam na ciebie, ale był cel taki, żebyś właśnie nie zapłacił.
What?
Był cel, żebyś you don't pay the fine, czyli nie płacisz kary.
Aha, don't get fine. Okej, czyli jakby what book, zwrócę,
Tak, jak zatrenować, zwrócę, nie I'm not paying, właśnie nie płacę wcale.
jak dużo, nie płacę.
<gasps> Musisz, albo nie mam pieniędzy.
You have to. Nie mam pieniędzy.
O, okej. Ale to jest tylko 6,70.
Nie mam tyle.
6,70? Okej, to po prostu przynieś tę książkę, no okej.
Po prostu przynieś tą książkę. Okej.
O, dobra, to będę na ciebie czekać. Nawet 6,70 nie masz. Tyle, ile paczka lejsów kosztuje.
Na pewno ma. Jak stać na utrzymanie myszy i trenowanie jej, to stać też na inne rzeczy. Nauczyciel.
Dlaczego twoje odpowiedzi na teście są takie same jak twoje koleżanki tutaj tej z ławki?
Nie wiem.
Nie wiesz? Nie ma zielonego.
Nie wiem.
Którejś z was na pewno ściągało.
To jest jakiś zbieg okoliczności, proszę pani.
Dlaczego powinnam ci uwierzyć?
Bo ja nigdy nie kłamię.
Okej, ale w sumie na kolejnym razem oboje dostaniecie jedynkę.
A to tyle?
No, no tak po prostu.
Udało się? I zaraz, czy my zaraz będziemy rozmawiać z wężem?
Z wężem! O kurczę, nie mogę się doczekać w takim razie.
Okej, w takim razie szybciutko wyczyśćmy.
Snake, czyli mamy siema bracie!
Cześć, cześć wężu.
Poczekaj, mam w takim razie dla ciebie, jak to się nazywa? To jest rebus, prawda?
Zagadkę.
Rebus albo zagadkę. Możesz odpowiedzieć właśnie jako zagadkę albo słucham?
Jaką zagadkę?
Uuu. Co musi być jakby rozwalone przed tym, jak to użyjesz?
Świeczka albo jajko?
Jajko w sumie, nie? No tak, musisz jajko rozwalić, zanim to użyjesz.
Jajko chyba.
Więc to masz, tak.
O, bardzo dobrze.
O, to w takim razie ty pytasz kolejne.
Dawaj, kolejną zagadkę.
Uuu. Co jest zawsze przed tobą, ale nie może być jakby, które nie tak, zobaczone.
Zobaczone.
Czego nie możesz zobaczyć.
Przyszłość albo cebula.
Uuu.
Jestem całkiem pewien, że cebula jest widzialna i można ją zobaczyć.
Przepraszam bardzo, ale jeżeli... A, okej, czyli ty myślisz, że tak masz cebulę taką latającą przed twoimi oczami, tylko no, jest ona niewidzialna.
Tak.
Jesteś w tym dobry.
Dawaj kolejną.
O, to w takim razie kolejny. Co ma tak dużo kluczy, ale nie może być otwarte żadnym zamkiem?
No tutaj będzie trochę po polsku głupio.
Albo gitara, albo pianino.
Chodzi o pianino, bo keys, czyli klucze, to też klawisze.
A, okej.
Więc proszę bardzo, pianino.
Jesteś taki pewien? O, ostatnie.
Ostatnie.
Coś, co za ostatnie. Poczekaj, im więcej tego jest, tym mniej to widzisz. Co to jest?
Albo ciemność, albo ciasto. Chyba ciemność, nie?
Im więcej ciasta, tym mniej widzę ciasta. Chyba nie, chyba bardziej ciemność.
No w sumie, to jakiś taki... O, jesteś całkiem w tym niezły.
Okej. Czyli jesteśmy profesjonalnymi rozwiązywaczami zagadek.
Powiem ci, czy ten wąż miał jakąś nagrodę dla nas? Czy on miał jakiś wspaniały skarb, który możemy teraz wziąć? Ponieważ te wszystkie zagadki były jak w jakiejś grze RPG, prawda?
Wąż w nagrodę nas nie zje w nocy. Nie przyjdzie i wiesz, tak nas nie wciągnie do brzucha i potem będzie taki leżał z takim czymś.
Okej, dobra, to w sumie niezła nagroda. Wiesz co, ja bardzo się cieszę, że my na przykład nie mieszkamy w Australii, ponieważ jak tutaj się mówi, że teoretycznie ileś tam się je pająków w trakcie roku.
To jest fake.
Cicho, to w takim razie w Australii moglibyśmy jeść węże?
Nie.
Pomyśl na tym, pomyśl na ten temat. Pan Kotek! Kotek się nas pisze. Dzień dobry, czy to ty sprzedajesz, kocie, tutaj te buty w twoim sklepie?
Kocie buty? Tak, kocie buty, mam kocie uszy, zdecydowanie.
Wspaniale, wspaniale, w takim razie potrzebuję nowych tenisówek.
Jaki jest twój rozmiar?
A jedna czyli jedna łapka.
Jedna łapa.
Jedna łapka.
A, to chyba za mało.
Nie! Musimy mu sprzedać. Miau.
O nie!
Bo mieliśmy mu sprzedać te buty!
O nie!
Mieliśmy mu sprzedać te buty, powinien zapytać, jaki kolor chce.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, dobra.
Dokładnie, jaki jest twój rozmiar?
Jaki jest twój rozmiar?
Jedna łapa, jaki kolor?
Jaki kolor?
Dokładnie, jaki kolor chcesz? Ja bym chciała bardzo czerwony z białymi paskami. I możemy sobie...
Okej, 2 czy 4?
Albo bardzo dobry wybór.
2 czy 4?
A nie, bardzo dobry wybór. Ja chcę 4, jedno na każdą nogę.
4. Okej, 49 dolarów.
A czy ja mogę zapłacić po prostu jedzenie dla kotów?
Okej.
A cudownie, w takim razie bardzo dziękuję, miał. To była transakcja.
Dokładnie.
To była transakcja.
To był trade offer.
Pisze do nas kujon klasowy, albo po prostu można powiedzieć, że bardzo dobry student i mamy dostać jego pracę domową, więc możemy się zapytać albo cześć, albo...
Cześć kolego, witaj.
Cześć. Czego chcesz?
Czy mógłbyś mi wysłać twoją pracę domową?
Nie, zrób to sam. Albo mogłeś powiedzieć, że mu za to zapłacisz.
Proszę.
Powiedziałem nie!
Powiedziałem nie.
Musisz mu za to zapłacić. Przegraliśmy, widzisz? Słaby jesteś w zabieraniu tej pracy domowej.
Materialista, materialista.
No dawaj, dzień dobry tutaj właśnie mój bardzo drogi kolego. Czego chcesz? Czy możesz mi wysłać swoją pracę domową? Nie, zrób to sam.
Zapłacę ci.
Dokładnie, zapłacę za to. Ile?
Jak dużo?
20 albo 20 dolarów?
20.
Naprawdę? A, dobra, to ci to wyślę.
O, okej.
Naprawdę? 20 dolarów?
Nie wiem, to było...
To stuwa w polskim.
Hej, może on pochodzi z jakiejś bogatej rodziny i ma za dużo pieniędzy albo coś w tym rodzaju.
Może. Może.
Proszę bardzo, ciach, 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 ciach. Ciach, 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 ciach. Ciach, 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 ciach. Ciach, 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 ciach.
Pisze do nas Gloria i nie wiem, kim jest Gloria, ale w porządku. Mamy w jakiś sposób ją zaprosić, więc zaprośmy Glorię.
Okej, w takim razie zapraszam cię na moje urodzinki.
O, proszę bardzo, kiedy są?
W ten piątek, w następny piątek. W następny.
To nie wiem, kiedy są. Są naprawdę następne. Okej, ale gdzie?
W moim domu albo na starej farmie, w moim domu.
Okej, a kto inny przychodzi?
A 50 osób?
Albo ty, ja, moi rodzice i mój pies.
To by było dziwne, bo to by wyglądało jak randka.
A co jeżeli... Randka z rodzicami i psem? To po pierwsze, a po drugie, może ona, wiesz, no jakby nie lubi tłumu, więc zobaczmy.
Jak taki obiad rodzinny.
Zobaczmy też 50 plus, tam 50 osób.
Okej, będzie 50 osób.
O, ale fajnie, powinniśmy kupić te sztuczne ognie.
O, super. Jasne, okej, albo nie, bo to jest ryzyko pożaru w domu.
Niebezpieczne, tak, niebezpieczne w moim domu. Twój dom, twoje zasady.
Okej, twój dom, twoje zasady. Więc idziesz?
Tak, widzę cię właśnie lecimy w piątek.
Jasne. I słuchaj, dzisiaj ostatnia już opcja.
Widzę, mamy obcego. Mamy obcego, dokładnie.
W takim razie...
Mamy obcego i on w ogóle jest, zobacz, jaki on jest uroczy, zobacz, jak mamy tutaj śliczny, malutki, dobra, nieważne. Dzień dobry, człowieku. Mamy mu pomóc.
Cześć, albo co to? Cześć.
Potrzebuję twojej pomocy, człowieku.
Okej, albo tak, cokolwiek. Okej.
Po prostu teraz właśnie wylądowałem w twoim mieście.
Więc...
Albo co ode mnie potrzebujesz? Jestem znudzony. Co ja tutaj w ogóle mogę robić, człowieku?
Albo zawody w jedzeniu pizzy, albo możesz przyjść na moje urodziny.
O, to przeurocze.
Przyjść na moje urodziny.
O, ty masz urodziny, człowieku? Tak albo tak.
Tak, tak albo tak.
To ja przyjdę i będę jadł jedzenie.
No okej, albo nie będzie ciasta dla ciebie, albo no dobra, może jeść.
Może przyjść? Okej, to ja idę. Wiesz co? Mieliśmy obcego, który po prostu się nudził i on kochał ciasto, więc przyszedł sobie na tę urodzinę i sobie to ciasto zjadł. Ja uważam, że to jest wspaniały w takim razie taki...
Międzyplanetarny pokój, tak.
Tak, relacja! To jest tak, to jest wspaniały tutaj moment, żeby zakończyć ten odcinek, ponieważ ja jestem bardzo tutaj naprawdę zadowolona z tego, jak się to skończyło. Oprócz tego kujona, który musieliśmy zapłacić 100 zł za naszą pracę domową.
Dokładnie, dokładnie. Przepłaciliśmy zdecydowanie. Tak czy inaczej, moi drodzy, dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym. Cześć!